Przynieśliście także ze sobą nagrania. Czego posłuchamy?
Najpierw proponujemy Hotel California, który nagrywaliśmy wszyscy razem, a głosu udzieliła Agnieszka.
On a dark desert highway, a cool wind in my hair, a warm smell of colitas rising up through the air. Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. My head grew heavy and my sight grew dim. I had to stop for the night. And there she stood in the doorway. I heard the mission bell. And I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. There she lit up a candle and she showed me the way. And there were voices down the corridor. I thought I am them say,
Welcome to the Hotel California.
such a lovely place, such a lovely face.
Such a lovely place. And a room at the Hotel California.
Any time of year, you can find it here.
At the time of year,
Her man Tiffany twisted. She got his Mercedes Benz. She got a lot of pretty, pretty boys that she called friends. How they dance in the courtyard, a sweet summer sweat. Some dance to remember, some dance to forget. So I called the captain, please bring me my wine. He said, we haven't had that spirit here since 1969. And still those voices are calling from far away. Wake you up in the middle of the night just to hear them say,
Welcome to the Hotel California.
such a lovely place, such a lovely face.
Such a lovely place. Living it up at the Hotel California.
What a nice surprise.
What a nice surprise.
Bring your alibis. Mirrors on the ceiling, the pink champagne on ice. She said, we are all just Prisoners here of our own device. And in the master's chambers, they gather from the feast. They stab it with their steely knives, but they just can't kill the beast. Last thing I remember, I was running for the door. I had to find a passage back to the place I was before. Relax, say the nightman, we are programmed to receive. You can check out any time you like, but you can never leave.
Spontan. Audycja młodzieżowa Radia Olsztyn.
Wysłuchaliśmy utworu Hotel California w wykonaniu naszych gości. Zbliża się wasz koncert. Czy jest to pierwszy tego typu wasz występ?
Miałem już przyjemność grać właśnie pod skrzydłami pana Śpiewankiewicza jako orzeł Śpiewankiewicza, na przykład na Wośpie w zeszłym roku. Jednak ten koncert, mam wrażenie, będzie dość szczególny, ponieważ mamy już dość spory repertuar, który przedstawimy. Przypominam jeszcze raz, to jest niedziela o godzinie 14 w głównej sali w Planetarium. Będzie na pewno wiele niespodzianek, także zapraszam serdecznie.
Jakie piosenki wykonacie?
Te piosenki, które dzisiaj usłyszymy, na pewno się pojawią na tym występie. Będą to naprawdę różne klimaty. Będzie nieco jazzu, nieco bardziej, powiedzmy, żywiołowej muzyki. Wydaje mi się, że każdy, który przyjdzie na ten koncert, z pewnością znajdzie coś dla siebie.
Czy wstęp jest wolny?
Tak. Ten koncert będzie pierwszym takim wielkim, ponieważ będzie to właściwie nasz koncert, na który to my zapraszamy ludzi I no na pewno pierwsze takie moje przeżycie, tak naprawdę.
No ja z panem Śpiewankiewiczem i też już z Robertem wcześniej graliśmy razem, tak jak Robert wspomniał, na WOŚP-ie, ale też na innych imprezach, na których mieliśmy okazję zagrać. Po prostu zaproszono nas ze względu na to, że pan potrafił tak jakby znaleźć dla nas tam miejsce.
A może teraz wróćmy w ogóle do waszej gry. Jak dużo musicie trenować tygodniowo, aby osiągać taki poziom?
Moim zdaniem to jest kwestia bardzo indywidualna, ponieważ to, ile każdy potrzebuje na to, żeby jakby wyćwiczyć pewną umiejętność, zacząć robić coś naprawdę dobrze, to naprawdę zależy od człowieka, bo jedni potrzebują 2 dni, inni miesiąca i to nie da rady ocenić.
Ale ile wy ćwiczycie konkretnie?
Jak mam czas, to staram się ćwiczyć około godziny, chociaż czasami jakiś sprawdzian z matematyki, albo fizyki, albo informatyki, to wtedy jednak muszę odpuścić grę na gitarze i w weekend powiedzmy nadrobię tą godzinę, bo w zasadzie to tak jest, że im więcej się gra, to tym jest się lepszym i to można zaobserwować, biorąc za przykład dzieci azjatyckie. Ćwiczą powiedzmy z 6-7 godzin w ciągu dnia i w wieku 7-8 lat grają lepiej niż profesjonalni muzycy.
A wy ile ćwiczycie?
Ja staram się ćwiczyć codziennie, ale tak jak powiedział Robert i Iza, no czasem nie ma na to czasu, aczkolwiek wiadomo, że często nawet zwykłe 15 minut naprawdę potrafi dużo zmienić, kiedy ma się jakiś materiał właśnie do przygotowania. Wymaga to poświęcenia czasu.
I tak naprawdę im więcej się ćwiczy, tym bardziej chce się ćwiczyć. Tak jakby apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc z tym nie mam raczej problemu.
A czy planujecie związać swoją przyszłość z muzyką?
Nie ukrywam, że chciałbym, ale wolę się dostać na jakieś studia ścisłe, na przykład politechniczne. W dzisiejszych czasach w Polsce łatwiej jest znaleźć jakąś pracę, ale gdyby była możliwość, to bym bardziej chyba poszedł jednak w stronę muzyki.
Jeśli chodzi o mnie, to mam nieco inne plany na przyszłość i raczej nie wydaje mi się, że zwiążę ją właśnie z muzyką, aczkolwiek na pewno o muzyce nie zapomnę nigdy i na pewno gdzieś tam będzie mi towarzyszyła. Na razie mam zamiar wybrać się właśnie na studia medyczne. Nie wiem oczywiście, czy to się powiedzie, no ale będę próbować.
U mnie sprawa wygląda tak, że no, bardzo bym chciała związać swoją przyszłość z muzyką, jednak wiem, że to jest bardzo trudne, ponieważ w tej chwili, kiedy każdy ma tak naprawdę możliwość zostania muzykiem i przez te wszystkie programy w telewizji czy radiu, jest to po prostu w tej chwili proste i ludzie tak naprawdę z talentem nie potrzebują jakichś specjalnych rzeczy, żeby stać się tymi osobami sławnymi i lubianymi czy docenianymi, więc moim zdaniem lepiej by było zrobić coś innego. Te studia byłyby dobrym pomysłem niż wybierać karierę muzyczną, bo nie potrzebujemy tak naprawdę tak wielu muzyków.